No, zaczynamy. Witam, witam serdecznie, moi drodzy, w związku z otrzymanym pismem ze sztabu kryzysowego w Jeleniej Górze. Dzwonimy do sztabu kryzysowego zapytać się, co w sztabie kryzysowym jest. Próbowaliśmy ostatnio się dodzwonić, ale nie szło, więc próbujemy w tej chwili.
Wydział Zarządzania Kryzysowego, dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią serdecznie. Moje nazwisko Marcin Bustowski. Dzwonię w związku, Partia Przebudzeni Konsumenci, dzwonię w sprawie otrzymanego pisma dotyczącego stanu rezerw bezpieczeństwa starosty powiatu karkonoskiego i chciałbym się dowiedzieć, proszę panią, ile w sztabie kryzysowym pracuje osób na dzień dzisiejszy?
Tak. Odpowiedzieliśmy panu na pismo.
Rozumiem, że 7 osób.
Tak jak jest napisane w piśmie.
Rozumiem.
Tak jak zostało to ujęte.
Proszę panią, mam jeszcze jedno takie pytanie, bo tutaj jest jedna para kaloszy, czy na wypadek tej klęski żywiołowej, czy tak jak w wczorajszej sytuacji w Berlinie, przerwania, proszę panią, dostaw energii elektrycznej, czy ja mógłbym sobie jedne kalosze zarezerwować, bo są jedne, jedyne, no i jeden koc, proszę panią, ten śpiwór taki na temperaturę 5 stopni.
Proszę pana, czy ja mogłabym poprosić panią dyrektor do telefonu w takim razie?
Tak, bardzo bym prosił panią dyrektor, jeżeli jest pani, bo ja chętnie bym nawet podjechał, żeby rezerwację złożyć tego koca, nie?
Oczywiście. Chwileczkę, dobrze? Chwileczkę.
I namiot, bo jest jeden tylko.
Chwileczkę, proszę poczekać.
Świetnie, dziękuję pani bardzo.
Marcinku, zarezerwuj też dla nas namiot. Jest jeden.
Namiot, namiot.
A jak pan Łużniak będzie pierwszy nas uprzedzi, to pan Łużniak będzie miał dach nad głową, a my nie.
No ze starostą. To, widzisz, ty masz jednak łeb na karku.
I chociaż jedną latarkę. Tylko zapytaj, czy mają do tych latarek baterię. Bo latarki są tylko 3 na stanie.
No ale czy baterii?
Kluczyńska Edyta, słucham.
Dzień dobry, witam pani dyrektor. Ja chciałem się zapytać, bo chciałem na wstępie podziękować za odpowiedź w tak ważnej, istotnej, w tej istotnej sprawie dla mieszkańców.
Witam. Proszę bardzo.
Pani dyrektor, ja bym chciał się zapytać, bo chciałbym rezerwację zrobić na jeden koc i ten namiot, który państwo macie tylko jeden, jedyny jako partia polityczna. Chcielibyśmy, bo wczoraj był blackout zrobiony w Niemczech, no i ponad 90 tysięcy mieszkańców Berlina Zachodniego siedziało bez ciepła i ciepłej wody, a tutaj no, w sytuacji, kiedy no, mogą być przerwy w dostawach energii elektrycznej, to chcielibyśmy rezerwację zrobić na jeden koc, na jeden namiot.
Ja już panu powiem, jak wygląda sytuacja. Przede wszystkim musi pan pamiętać, że w pierwszej kolejności zawsze działają gminy, urzędy gmin. Ja nie wiem, w jakiej pan jest miejscowości,
Jelenia Góra.
a to Jelenia Góra, to musi pan podzwonić do miasta Jelenia Góra, które jest miastem na prawach powiatu. Powiat karkonoski odpowiada za gminy z terenu powiatu. Niestety tutaj z tym problemem musi pan się zgłosić do miasta Jeleniej Góry.
Ale ja też jestem mieszkańcem gminy powiatu karkonoskiego, ponieważ zamieszkuję, mam mieszkanie w Karpaczu i wie pani, jakby zabrakło tego gazu albo prądu, wie pani, no to ja bym, no nie chcę.
Ale w jakiej gminy? No, to wtedy pan musi wystąpić do urzędu gminy, który ma zarządzanie kryzysowe. Każda gmina w swoim obowiązku ma też magazyny przeciwpowodziowe czy obrony cywilnej. I jeżeli na swoim stanie tych magazynów mają takie koce dla mieszkańców czy jakiś inny sprzęt, to oni na pewno panu udzielą tych informacji, bo przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że za bezpieczeństwo na terenie gminy odpowiada wójt, burmistrz. Powiat tak naprawdę tylko ma...
No ale ja pytałem pana Jęcka, burmistrza Karpacza, no to nie, no odsyła mnie, proszę panią, do Agencji Rezerw Materiałowych, do Warszawy, wie pani.
Oczywiście ma też w tym rację, ponieważ Agencja Rezerw Materiałowych posiada takie sprzęty, jeśli chodzi o wyżywienie czy inny sprzęt. Tylko musimy tutaj pamiętać tak, zarządzanie kryzysowe i sztaby kryzysowe działają w sytuacji kryzysowej, a w sytuacji normalnej, kiedy możemy skorzystać, czy to zrobić sobie zakupy w sklepie, czy przygotować się na sytuację kryzysową, to każdy jako my sami, tak samo ja i każdy z nas jako obywatel ma obowiązek zapewnić. I tak jak Niemcy się szykują, czy Austria, to służby zalecają, aby mieszkańcy się przygotowali do tego, czyli mieli zapas żywności, koce, baterie, naładowane powerbanki, ale to nie znaczy, że administracja publiczna przekazuje im to.
No, ale pani dyrektor tu bardzo pani ciekawą rzecz powiedziała, bo ja zwróciłem się oficjalnie z pismem jako szef partii politycznej do prezydenta miasta Jeleniej Góry o wystąpienie do Agencji Rezerw Materiałowych o zapewnienie rezerw dla mieszkańców miasta Jeleniej Góry, ale jednocześnie o wystąpienie z apelem do mieszkańców Jeleniej Góry, żeby takie rezerwy tworzyli. Pan prezydent miasta Jeleniej Góry Jerzy Łużniak, który notabene dał sobie 9,5 tysiąca podwyżki, znaczy radni mu dali, odpowiedział, że on nie będzie występował z czymś takim, ponieważ on nie chce siać paniki wśród mieszkańców. U nas w telewizji się o tym nie mówi.
Nie mówi się, ma pan rację. Ja powiem panu, jeśli chodzi o występowanie do Agencji Rezerw Materiałowych, to można wystąpić dopiero w sytuacji, kiedy wyjdzie takie zagrożenie. Nie możemy wcześniej się przygotowywać. To o tyle tutaj mieli rację, że w sytuacji teraz my nie możemy wystąpić, bo nie mamy podstawy. Jeżeli coś by się wydarzyło i wydarzyłoby się tak, że przekracza możliwości nawet województwa, to wtedy powiat ma możliwość wystąpić poprzez wojewodę i poprzez ministerstwo, bo to nie na nasz wniosek, tylko ministerstwo musi wyrazić taką zgodę. Agencja Rezerw Materiałowych może udostępnić różny sprzęt, bo mają przeróżne rzeczy, ale to naprawdę w sytuacji takiej kryzysowej.
No ale pani dyrektor, ja dzwonię, no, hipotetycznie załóżmy, że jest przerwa w dostawie energii elektrycznej. No, mamy Zasady fiskalności, więc markety będą zamknięte, nie będą sprzedawały produktów spożywczych. Zresztą drzwi do marketu też nie będą funkcjonowały. Jak w takiej sytuacji na przykład mieszkańcy mają zaopatrzyć się w jakąkolwiek żywność?
Dlatego, tak jak panu mówię, musimy się na to przygotować wcześniej. Zawsze w domu powinniśmy mieć jakiś suchy prowiant, który jesteśmy w stanie dłużej przetrzymywać. Takie środki spożywcze, które mają dłuższy termin ważności. Na razie miejmy nadzieję, nikt nie straszy nas przerwami w dostawach prądu tak długimi, że nie mielibyśmy dostępu do podstawowego asortymentu, ale naszym zadaniem jako obywatela jest przygotować się na to.
Czyli jednak.
Ale to takich szkoleń nie prowadzimy w zakresie ludności cywilnej, żeby ludzi uprzedzać. No w telewizji o tym się nie mówi, w gazetach się nie mówi. Pan prezydent miasta Jeleniej Góry mówi, że on się nie chce siać paniki wśród mieszkańców. No to skąd ludzie mają wiedzieć, że takie coś mają mieć zrobione?
Ja myślę, że takie szkolenia będą coraz częściej, przekazywanie informacji gdzieś w mediach, czy to rządowej, jeśli od strony rządowej wyższego szczebla, czy niższego szczebla. Musimy się przygotowywać na różne zagrożenia, tak? Teraz wszyscy skupiliśmy się na informowaniu o pandemii, wcześniej były powodzi, mówiliśmy o tym, jak się przygotować do powodzi. Myślę, że przed nami kolejne zagrożenie i myślę, że będziemy w mediach się spotykali z tym, że będą też mieszkańcy szkoleni z zakresu przygotowania do takiej sytuacji właśnie, kiedy nie będzie dostawy energii, nie będzie ciepła, czy może być utrudniony dostęp do żywności, więc myślę, że powinien Pan obserwować to w mediach i na pewno takie szkolenia będą.
Nie, no ja obserwuję, powiem pani tak, obserwuję stronę Najwyższej Izby Kontroli, bo jeżeli ja mam się tak naprawdę przygotowywać do zabezpieczenia żywnościowego, to tak nie za bardzo wiem, jaką żywność kupić, bo raport Najwyższej Izby Kontroli ostatni, który wyszedł z 15 grudnia, no, stawia w złym świetle państwo polskie i mówi, że my mamy najbardziej niebezpieczną i szkodliwą żywność w całej Europie. To wie pani, no nie za bardzo wiem, co mam kupić.
No dokładnie, no powiem Panu szczerze, że ciężko teraz tak naprawdę, abyśmy się chcieli zdrowo odżywiać, no to mamy ten problem, no ale jakby każdy we własnym zakresie czym się odżywia, co kupuje, no to tym się musi kierować też, tak? I według własnego gustu, czy według własnej diety, jaką ma. Ale tak jak panu mówię, na pewno będą się takie informacje padały, bo słyszymy w środkach masowego przekazu, w jaki sposób się zabezpieczyć. Fakt, że tak jak pan mówi, w innych krajach europejskich u nas się jeszcze o tym nie mówi, ale myślę, że w najbliższym czasie też u nas ten problem będzie poruszany.
No, wie pani, ja czytałem wczoraj tak. Niemcy w Berlinie siedzą, 360 tysięcy mieszkańców bez ciepłej wody, bez ogrzewania.
bo mamy blackout. Serbia trąbi, żeby robić rezerwy żywności. Austriacy trąbią, żeby robić rezerwy żywności. No ja też dlatego myślałem, że wyjdę z taką inicjatywą do naszego prezydenta Jerzego Łużniaka. No i myślę, że chyba najlepszy magazyn rezerw bezpieczeństwa żywnościowego będzie na Strumykowej 9 u pana Jerzego Łużniaka, jak tej tak naprawdę żywności zabraknie, to chyba tam pójdziemy.
Ja myślę, że no miejmy nadzieję, że aż tak trudnej sytuacji nie będzie, ale przede wszystkim należy pamiętać, że każdy z nas ma obowiązek w pierwszej kolejności sam sobie zapewnić te środki.
A z którego przepisu aktu prawnego wynika, że my mamy sobie sami zapewnić?
Każdy jest odpowiedzialny za własne gospodarstwo, proszę pana, i w pierwszej kolejności obywatel sam odpowiada, no tak jak jeśli pan nie będzie miał środków do życia, to pan prezydent nie pójdzie i nie zrobi zakupów, więc tak jak pan, ale proszę pamiętać, że nie ma też przepisu, który mówi, że zarządzanie kryzysowe zapewnia obywatelom środki żywności w takiej sytuacji.
Nie no, ja panią rozumiem, tylko że ja byłem członkiem Rady Narodowej. Mhm. Ale proszę panią, dyrektywa unijna dotycząca stanu rezerw bezpieczeństwa materiałowego obliguje Skarb Państwa Polskę, czyli państwo polskie, do tworzenia rezerw bezpieczeństwa, rezerw materiałowych, a jednocześnie w ramach rezerw materiałowych są rezerwy bezpieczeństwa żywnościowego.
Dokładnie.
W latach, proszę panią, 2000 chyba 8 albo 2006, 2014 zarządów Platformy Obywatelskiej wydatkowaliśmy 8 miliardów razy 2 na stan rezerw bezpieczeństwa żywności. Raport NIK-u z 10 lutego 2016 obrazuje stan faktyczny, że tych rezerw tak naprawdę nie było, a pieniądze zostały wydatkowane. Więc tutaj zapisu też, proszę panią, te rezerwy nie są robione w ramach rezerw materiałowych, a Elewarr jest no, w mojej ocenie chyba nie za dobrze zabezpieczony, więc to też brak tworzenia rezerw bezpieczeństwa żywnościowego na wypadek klęski żywiołowej, czy tam powiedzmy stanu wyjątkowego, no pandemii, którą teraz mamy już, Omikron nas omija i teraz jakiegoś nowego już mamy wirusa. Za chwileczkę będziemy mieli, proszę panią, bardzo poważny problem, bo tak, wysprzedaliśmy wszystkie zboża, które wyprodukowali polscy rolnicy, wszystko wyjechało za granicę, na porty skupili Chińczycy, a w tej chwili odkupujemy, więc ja też się dziwię, że państwo polskie nie tworzy takich rezerw dla stabilizowania ceny dla polskiego konsumenta.
No mam nadzieję, że aż tak tragicznie nie jest, jak pan mówi, jeśli chodzi o zasoby Agencji Rezerw Materiałowych Strategicznych teraz, bo to już się zmieniło zgodnie z nową ustawą, to myślę, my nie mamy jakby dostępu do tego, co się znajduje w agencjach.
Nie, no bo to jest objęte tajemnicą państwową.
Oczywiście tajemnicą, oczywiście, więc dlatego ja też trudno mi się wypowiedzieć, czy te rezerwy są tworzone i w jakich ilościach, ale w sytuacji naprawdę kryzysowej, kiedy zabrakłoby nam żywności, sklepy byłyby zamknięte, to tak jak panu mówiłam, poprzez wojewodę i poprzez ministra można wnioskować, ale to naprawdę mówimy, no bo tak jak pan sam widzi, jeszcze się nie zdarzyło w naszej najbliższej historii, czy tej dalszej historii, żeby mieszkańcy musieli korzystać z tych rezerw, no ponieważ takiej sytuacji nie mieliśmy, nie wystąpiła taka sytuacja, ale w tragicznej sytuacji oczywiście mamy takie prawo, z którego możemy skorzystać i wójtowie, burmistrzowie z danego terenu, jeżeli mają problem i faktycznie jest potrzebna żywność dla mieszkańców, mogą wystąpić i możemy wtedy poprzez ministra wtedy udostępnia ten zasób, który jest w Agencji Rezerw Strategicznych.
A pani dyrektor, ja mam taką prośbę do pani już, jak już tak rozmawiamy.
Więc
Czy pani mogłaby wystąpić do prezesa Agencji Rezerw Materiałowych, zapytać się na wypadek takiej sytuacji, jak na przykład no, zapowiadane są i widzimy to, co się wydarzyło wczoraj w Niemczech. Czy my mamy możliwość jaką i gdzie i w jakich ilościach coś dostać, ewentualnie pani dyrektor, no ja rozumiem, że też w ramach tego, co tutaj pani wypisała, że mamy nosze, ale nie mamy tutaj żadnego agregatu prądotwórczego. Ja tutaj czytam,
nie mamy jeszcze agregatu.
jeszcze nie mamy.
Staramy się kupić, no oczywiście, że staramy się do tego przygotować, ale chyba jak pan może śledził i zauważył, jest problem w sklepach, jeśli chodzi o agregaty prądotwórcze, ponieważ mieszkańcy chcą się przygotować na wyłączenia prądu i zakupują prywatnie agregaty. No jednak w gospodarstwach domowych są urządzenia, które muszą być podtrzymane, czy to piece i tak dalej, i tak dalej. No więc jest w całej Polsce na razie, przynajmniej w zeszłym roku był problem z zakupem agregatu.
Pani...
Ale jeszcze mam taką, powiem panu, jeśli chodzi o wystąpienie, co my możemy otrzymać, to oczywiście ja nie otrzymam takiej informacji, co posiadają agencje rezerw, a my dopiero kiedy będziemy mieli problem, będziemy wiedzieli, jakie mamy potrzeby, my występujemy z konkretnym zapotrzebowaniem i wtedy agencja odpowiada nam na to, co nam może udostępnić. W drugą stronę to nie działa, bo oni nam nie powiedzą maksymalnie, co mogą nam dać. Tylko to jest nadany wniosek na dane zapotrzebowanie. A jeżeli takiego zapotrzebowania nie mamy, bo nie wiemy, z jaką sytuacją kryzysową mamy do czynienia, więc nie otrzymamy po prostu takiej informacji. A pan, jako osoba tutaj też prywatna, zawsze może zapytać się z prośbą o udzielenie informacji publicznej, może uzyska pan taką informację, ale to jest tak, jak dobrze wie, to jest informacja niejawna i informacji nie otrzyma.
Nie, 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 jako nawet... No tak. Pani dyrektor, bo czytam jeszcze też tutaj z tego wykazu, że jest 13 tysięcy worków. Rozumiem, że to są worki powodziowe, no nie są na zwłoki.
Nie, to są worki przeciwpowodziowe, zgadza się.
A, przeciwpowodziowe, myślałem, że to covidowe. A te latarki czołowe, bo to mamy sztuk 3 aż, pani dyrektor, to te jakieś baterie do nich są zapasowe?
Tak. Oczywiście są baterie, akurat te latarki są ładowane, więc w tych akurat nie ma konieczności baterii. One mogą w dwój sposób działać. Może być bateria, ale mogą być też ładowane.
Rozumiem. Pani dyrektor, dziękuję bardzo za szczegółową informację.
Proszę bardzo.
Jestem przerażony takim rozwiązaniem, które realizuje nasze państwo polskie w stosunku do ludności cywilnej. Jeżeli się to potwierdzi, o czym ja myślę, no to ratuj się kto może będzie.
No, przede wszystkim myślę, że musimy sami zadbać też o swoje gospodarstwa i w jakiś rozsądny sposób się do tego przygotować. Choć no, my się na pewno martwimy o tyle, szczególnie osoby mieszkające w blokach, które są uzależnione od dostaw energii, jeśli chodzi nawet o ogrzewanie, tak?
No tak, bo kolega mnie tutaj mówi, kup sobie mieszkanie na Zabobrzu, będziesz miał blisko do apteki, jednocześnie do Biedronki. No ja mówię tak, do Biedronki pójdę, kupię sobie truciznę, a do apteki pójdę sobie chemię, żebym się leczył na tą truciznę, którą dostałem z Biedronki, wie pani, to jest po prostu... No i mówi, będziesz miał wygodę, bo będziesz miał ciepłą wodę, będziesz miał ogrzewanie za darmo. Ja mówię, to jak teraz będą te przerwy, to chyba będzie musiał sobie do tej Biedronki.
No wygrają mieszkańcy wsi, którzy jeszcze mają gdzieś piece, kominki.
No, to ratuj się, kto może. I tym miłym akcentem, pani dyrektor, dziękuję bardzo serdecznie za tą informację. Pozdrawiam i do miłego usłyszenia.
Pozdrawiam.
Do widzenia.
Dobrze.
Moi drodzy, ratuj się kto może. Słyszeliście na własne uszy, jak wygląda kwestia zabezpieczenia rezerw. Usłyszeliście od pani dyrektor ze sztabu kryzysowego, która informuje, że bezpośrednio w innych krajach apeluje się do mieszkańców ludności cywilnej o tworzenie tak zwanych rezerw bezpieczeństwa żywnościowego, zarówno latarek, kocy, jakiejś formy ogrzewania. No u nas w Polsce płyniemy, moi drodzy, Titanikiem. Mateusz Morawiecki odgrywa piękny koncert na pokładzie. Idziemy na dno równią pochyłą. Moi drodzy, gwarantuję wam, że takiego kabaretu nie słyszeliście. Więc polecam, dzwońcie do swoich sztabów kryzysowych, pytajcie się, co jest, moi drodzy, w magazynach rezerw bezpieczeństwa, co możecie dostać. Tak jak tutaj kolega pisze, kadłub poszedł już na dno. Teraz już kwestia czasu, kiedy osiądziemy na mieliźnie, a ilość ofiar będzie bardzo duża. Tym miłym akcentem pozdrawiam naszego prezydenta miasta Jeleniej Góry Jerzego Łużniaka, który ma na pewno rezerwy żywnościowe na czarnym, więc jak zabraknie, panie prezydencie, wpadniemy w odwiedziny, nie, zarówno do starosty, też go odwiedzimy. <clears throat> Adresy są ogólnodostępne. W związku z powyższym ja myślę, że jajecznica na bekonie dobra, zresztą pan prezydent chyba z racji tego, że dostał podwyżkę 9,5 tysiąca, to już tam mógł sobie zrobić te zapasy żywnościowe i kupić sobie lampę naftową.
Tak, podsumowując, chyba tak jak pani dyrektor powiedziała, że tylko ludzie, którzy mieszkają na wsi, są w stanie się uratować, ponieważ mają piece.
No, ale
Ale przecież pan prezydent,
na wsi mają tylko i wyłącznie piece, moi drodzy, a na wsi rolników jest na wioskę 3, 4, moi drodzy, a reszta to są mieszkańcy z obszarów miejskich, którzy przeprowadzili się na obszar wiejski i robią tylko statystykę dla ludności z obszarów wiejskich.
No ale mieszkańcy miast też nie mają chyba źle, dostawali przecież dotacje za likwidację piecy w zamian za montaż ekologicznego źródła ogrzewania.
ale właśnie pan prezydent namawiał do likwidacji piecy.
No 500 plus, strona rządowa, no pan prezydent zresztą skorzystał z bardzo dobrej formy dotacji, bo w ostatnie formy ustaw, które dopuściły możliwość podniesienia pensji panu prezydentowi, no spowodowały, że pan prezydent 9,5 koła ma więcej, a w związku z powyższym to, co w tej chwili przedsiębiorcy dostali w Jeleniej Górze podwyżkę do energii elektrycznej czy gazu, no zainkasował pan prezydent. Także nie martwcie się. A jeszcze zapytamy pana prezydenta Jerzego Łużniaka, ile Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej za odpady zalega do Kostrzycy, do śmietniska, bo z tego co słyszałem, chyba pan prezydent zapomniał, że 6 milionów jest długu, więc zapytajmy się, gdzie podziały się pieniądze, które wpłacają mieszkańcy za wywóz śmieci, no i zdrożały nam te śmieci i czy ta podwyżka na przykład w Jeleniej Górze na śmieci nie jest spowodowana tym, że trzeba znowu ograbić ludzi, żeby zapłacić zaległości wobec innych przedsiębiorców, no bo gdzieś coś znikło, coś się wydarzyło w międzyczasie. No, tym miłym akcentem jutro takie pismo przygotujemy, złożymy do instytucji odpowiednich, a jednocześnie wniesiemy do Najwyższej Izby Kontroli o skontrolowanie, moi drodzy, wodociągów, wodnika w Jeleniej Górze, MPGK, jak i zarówno, moi drodzy, śmietniska w zakresie tych nieprawidłowości, o których my tutaj mówimy. A tym miłym akcentem chciałem też zaprosić ludzi z Polski. Przyjeżdżajcie do nas do Karpacza, przyjeżdżajcie, moi drodzy, do Szklarskiej Poręby. Jak chcecie napić się wody ze strątem, z rtęcią i z czymś jeszcze tam, to naprawdę u nas do wyboru, do koloru woda jest prześwietna, także nic dodać, nic ująć.
Żółta.
W góry, w Karkonosze, kupcie sobie nosze. Przepraszam, pomyliłem się.
Mamy. Ile?
Pani dyrektor ze sztabu kryzysowego ma kurtkę sztorniaka i ma pilarkę spalinową i ma nosze sanitarne aluminiowe sztuk 30, więc jak z trątem dostaniecie po plecach i będzie trzeba was na noszy, to nosze są. Prezydent też mówi, że on nie nosi. Pozdrawiam serdecznie i pozdrawiam sztab kryzysowy, 7 osób, moi drodzy, w sztabie kryzysowym, razy średnio policzcie sobie tylko i wyłącznie 6 tysięcy, bo to mniej więcej pensja plus podatek i ZUS i opłaty z tym związane z utrzymaniem pracownika, jakieś 42 tysiące razy 12, moi drodzy, 500 koła kosztuje utrzymanie 30,
Znacznie przekracza to wartość zasobów.
znacznie przekracza to wartość zasobów i ratuj się kto może, bo ta władza już nic nie może.